Ale co tą śmierć zmieniam, zmieniam myszkę z najdroższej na coraz tańszą. Na coraz tańszą. Ogólnie odcinek wyszedł mega spoko, dlatego polecam oglądać do końca. Zaczynamy z myszką Roccat kropka com M P, yy, przepraszam, Roccat Kane. Kosztuje ona z ponad trzysta złotych, co trochę nadwyżyło mój portfel. Dlatego nie chciałbym przegrać tego challenge'u. Tylko na tej myszce mi się bardzo wygodnie gra, bardzo przyjemnie się na niej ogólnie drag klikuje, gdybyście się pytali, jak się na niej drag klikuje, bo się drag klikuje.
Zajebiście.
Dlatego idziemy sobie teraz do... Czekaj, to jest szary. To jest szary. Szarego w ogóle nie ma w grze. To nie ma sensu do niego iść. Um, Aqua też nie ma. To jest złoto.
Reputację przed tym odcinkiem, moja reputacja po tym odcinku.
Ja oglądałem film swoim o, o chomikach.
Myślę, że na start takie na kanapkę to jak najbardziej.
Nie, co to było? No, to nie było, to nie było dobre. Jabłuszko. To nie beda. Czemu zniszczyłem? What the? Czemu nie zniszczyłem beda? Okej. <laughs> Okay. Wow. What?
Jest! Jest, na szczęście nie muszę zmieniać myszki. Oj, gościu. Uuu! Jeszcze różowy jest. Nie. No nie. No to, no to lecimy teraz z myszką. Kurde. Lecimy teraz z moją nieulubioną myszką. Którą Jezus, ja jej tak nienawidzę. Ja nie, nie znoszę po prostu, ja nie znoszę. Okej, mamy zwiększone trochę D P I, więc będzie się trochę łatwiej chodziło. O Jezus Maria. Ja nienawidzę się na tej myszce bić. No, a i gdybyście się pytali, następną myszką jest myszka SteelSeries. Kosztowała ona zaledwie sto pięćdziesiąt złotych, więc lecimy na różowego. I, i, i jak wygram arenę, to odcinek się kończy, a mam dwa sposoby na zakończenie tego odcinka. Pierwszy to jest taki, że skończą mi się myszki, a drugi to jest, że wygram arenę. Nie, zmiana kierunku. Mamy diamencik. I idziemy sobie do różowego. Na szczęście drag click na tej myszce nie jest jakoś trudny. Dlatego to jest dosyć spoko myszka. Okej. Okej, chłop mi idzie pewnie zniszczyć beda, tylko nie mogę mu na to pozwolić. Hmm, trzeba się chłopa ewidentnie pozbyć. Fajnie, że ta myszka ma takiego fajnego drag clicka. Dlatego... Tylko trochę C P S są opóźnione. Dlatego możecie zobaczyć, że ta myszka wyklikuje na drag clicku z jakieś dziesięć F, dziesięć C P S-ów. Nawet zgaduję, że pójdzie mi zniszczyć beda na sto procent, więc ja jej wracam do bazy. To będzie tak, że mi chłop zniszczy beda, a ja nawet nie będę wiedział kiedy. Więc musimy wy... Eza! Łatwiutko!